Mhm. No trzeba przyznać, naprawdę, tak, naprawdę.
Jestem, jestem pod wrażeniem po prostu.
To jest bardzo ciekawy mm, stół telewizyjny, zresztą po, poprzedni również.
Tak.
Mieliśmy okazję ujrzeć naprawdę wiele ciekawych zagrań.
A tutaj niech Państwo zauważą, że blindy już wynoszą sto pięćdziesiąt tysięcy trzysta, więc jeżeli ktoś z Państwa byłby w tym momencie na Big Blindzie i miał milion dwieście żetonów, to uprzedzam, że sześćset, sześćset tysięcy musieli Państwo by ponieść opłaty obowiązkowej, więc proszę sobie wyobrazić, jaki to jest ból dla zawodnika, jeśli miałby jeszcze to sfoldować.
Tak, blindy właśnie przed chwilką nam wzrosły w górę. To właśnie zapłaci połowę staka. Niestety.
A tutaj Michael Cukle kontynuuje jednak. On bardzo tutaj elastycznie podchodzi do tego, w jaki sposób podejmuje decyzję przed flopem. I A dziesięć suited, A dziesięć suited wczesna, myślę, że wiele, os-, wiele, wiele, wiele rzeczy ma wpływ na jego decyzję.
Konsekwentnie limpowanie z U T G. Na razie, na razie wychodzi dobrze na tym.
I pozycja, i staki może blindów, i on wszystko tak mniej więcej sobie planuje, planuje tutaj wymyślić, co zrobi. I zaczyna od limpu z as dziesięć suited na wczesnej pozycji. I wydaje mi się, że dla niego to jest bardzo dobra sytuacja, że on może na tym jeszcze dużo zyskać, bo znając jego zachowanie nie będzie foldował, jeżeli ktoś go będzie chciał tutaj po prostu sobie wyizolować, czy po prostu wystraszyć, a też na pewno dostanie akcję od dużo słabszych, dużo, dużej ilości słabszych rąk na blindach. Jeżeli są zawodnicy, którzy na przykład bardzo mocno, mocno, mocno czują się po flopie, to często właśnie limpują, chcąc właśnie zmusić przeciwnika, przede wszystkim dużego blinda, który musi później rozgrywać swój układ po flopie, a tak, on ma na pewno dużo mocniejszy range, czyli zakres rąk, który posiada u siebie niż przeciwnik na blindzie.
Do rozegrania, do rozegrania ręki po flop, tak, zgadza się.
I tu na szczęście
No, widocznie z, tak, widocznie z takiego założenia wychodzi właśnie Michael Culke, tak?
może to być jedno z, jedno, jedna z przyczyn.
Tak, zdecydowanie.
A tutaj Wojciech na szczęście nie wybrał się w żadną podróż, bo ma trzy dwa nie w kolorze i za darmo może zobaczyć flopa, co dla niego też jest niesamowite, bo może dostać naprawdę mocny układ. Jest blisko tego układu i tutaj, co ciekawe, ma pięćdziesiąt dziewięć procent i wydaje mi się, że Michael Cukle, tutaj nie mam szczerze mówiąc pojęcia, czy on w dwóch Polaków na blindach będzie to chciał, nie wiem czy c-betować, to chyba się nazywa lidowanie, czyli po prostu uderzy tutaj za jakąś kwotę, bo on nie przebijał przed flopem, więc nie można powiedzieć, że kontynuuje, ale może Wojciech tutaj się skusi na jakiegoś...
No dziwo, faktycznie. Znaczy kontynuuje agresję, poniekąd nadal jest agresorem, jest osobą pierwszą do, do decyzji.
No właśnie, według, według takich sztywnych, sztywnych reguł chyba to nie jest jednak takie kontynuowanie agresji, gdyż po prostu jej nie wykazał jeszcze. On nie wykonał przebicia, on wykonał sprawdzenie. Ale faktycznie tego, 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 tej agresji nie wykonał nikt, więc jeśli się mylę, to poprawcie mnie, ale wydaje mi się, że gdyby jakiś program tutaj tworzył statystyki, to nie nazywa się to continuation bet. To nazywa się bet, just bet.
No. No dobra, niech będzie.
Ja troszeczkę tych statystyk w, ży- w życiu, tak, tak, ale nazewnictwo jest bardzo ciekawą, ciekawą rzeczą w pokerze i na pewno jak, jeśli, jeśli was to interesuje, to właśnie tak jak wspomniałem, jeśli Wojciech zaliduje nawet za czterysta dwadzieścia pięć tysięcy, więc powiedzmy niewiele ponad duża ciemna, to dostanie fold od as dziesięć, czyli jednak może być, może nie być tak, że tak mocno się czuje Michael Cukle po tym flopie, tylko on po prostu lubi, lubi te flopy zobaczyć.
To tylko nazewnictwo. Mhm.
On jest z gatunku zawodników. Ja też lubię zobaczyć flopa, przyznam się szczerze, a i z Michaelem mógłbym znaleźć wiele wspólnych tematów.